Siemanko, Hubert z tej strony, Uone. Chciałbym Wam opowiedzieć w pigułce, jak działa rower elektryczny, bez wchodzenia w szczegóły techniczne, bo w tym filmiku nie mamy na to tyle czasu. A zatem rower elektryczny działa w następujący sposób. Czujnik kadencji, który w tym przypadku w rowerze elektrycznym z silnikiem w tylnej piaście jest tutaj na korbie od pedałów, przez sterownik wysyła sygnał do silnika. No i silnik ma za zadanie wspieranie osoby jadącej na rowerze w postaci, w zależności od asysty, poziomu asysty, wsparcia pedałowania, czyli będzie nam się po prostu pedałowało lżej. I ewentualne odstępstwa od tej reguły powodują wykluczenie takiego pojazdu z kategorii roweru elektrycznego, o czym więcej opowiem Wam wkrótce w następnych filmikach. Do zobaczenia.